A więc siemanko, jestem Kamilozorro, a dziś w tym odcinku przedstawię wam mój nowy projekt. A więc pytacie, jaki projekt? A ja już lecę z wytłumaczeniem. Chodzi mi o to, że mam w planach wypuszczenie własnych koszulek, kubków, jakichś plakatów, naklejek, różnych rzeczy. Ale wiadomo, że no to trzeba pieniędzy, czasu, cierpliwości. Ja dobrze o tym wiem. Tutaj macie logo, w sensie to jest taki szkic, bo nie wiem, czy to będzie ulegać zmianie, czy nie. Mi się chwilowo, w sensie chwilowo, no na tą chwilę mi się to podoba. Ale jeśli mi przyjdzie jakaś nowa wena na zrobienie jakiegoś projektu nowego, no to ja się biorę do roboty i robię to oczywiście. Więc wy w komentarzach możecie napisać jakieś pomysły, co mógłbym zrobić własnego. Ja mam właśnie w planach jakieś naklejki, koszulki, kubki. Wiadomo, że nie będę od razu hurtowo tego robił, ja nie wiem, czy to się w ogóle sprzeda, nie? Więc jeśli będziecie chętni, dajcie mi znać tu w komentarzach. Ja wtedy będę wiedział, czy to ma w ogóle sens. Na tą chwilę mam w myślach coś takiego, mamy koszulkę, że po prostu tutaj takie małe logo zrobić i właśnie zacząć od czegoś takiego, a nie, że od razu jakąś głęboką wodę skakać i walić jakieś nie wiadomo jakie wzory tak naprawdę. Do tego trzeba też mieć umiejętności, ja nie ukrywam, że ja w jakiejś tam aplikacji będę to projektował, zobaczę, jak to będzie, znajdę jakąś firmę, która mi to zrobi, może jakiś kod rabatowy się znajdzie na większą ilość, jak będę zamawiał. W ogóle jeszcze masa planów przede mną, ale to jest jeden z tych projektów, z którymi chcę wam się podzielić, bo reszta to będą tak naprawdę niespodzianki dla was. Mi się bardzo podoba ten plan, ale nie wiem jak wam, więc dajcie znać, jak już mówiłem, tam w komentarzach. Jeśli wam się to spodoba, to się w ogóle przyjmie, no to biorę się do roboty. Postaram się nazbierać jak najwięcej funduszy, żeby zrobić jak najwięcej tych koszulek. Od razu jak po zamówieniach będę wysyłał je do was. Więc to by było na tyle. Jestem Kamilozorro i siemanko.